Z Ewangelii według świętego Marka. Nauczycielu, przyprowadziłem do Ciebie mojego syna. Ktoś powiedział kiedyś, że mężczyzna, ażeby żyć, musi mieć po co, a kobieta, ażeby żyć, musi mieć dla kogo. Spotykamy dzisiaj Jezusa po tym, jak zszedł z góry Tabor, zaraz po momencie Jego największego wywyższenia na ziemi, i widzimy, że dosłownie w kilka chwil po tym, jak spotyka się ze swoim Ojcem, napotyka na prozę życia, na człowieka, który potrzebuje jego pomocy, uzdrowienia, ratunku. I jest to ojciec, ojciec niezwykły, który mówi do Jezusa: przyprowadziłem ci mojego syna. Podobno psychologowie twierdzą, że jest taka różnica między matką a ojcem, że miłość matki jest y, ogarniająca, przygarniająca. Y, miłość zaś ojca to miłość oddająca, powierzająca. Y, spotykamy matkę w Ewangelii, która tak bardzo chciała zachować swojego syna dla siebie, że nawet gdy umarł, nie odważyła się prosić o pomoc dla niego. I Jezus przychodzi uzdrowić, uratować, przywrócić do życia jej syna, kiedy już jest wynoszony na marach z bramy miasta. A dziś spotykamy ojca, który nie bał się uczynić tego gestu. Wypuścić syna ze swoich rąk, oddać go Jezusowi. To bardzo ciekawe, bo ten gest, w którym ojciec symbolicznie um, mówi: moja władza nad moim synem się skończyła. Już więcej nic dobrego nie mogę mu uczynić. Jedyne, co mogę zrobić, to oddać go Tobie, ażebyś Ty go uratował.
jest, jak powiedziałem, bardzo symboliczne. To ma znaczenie dla nas wszystkich. Jeżeli coś chcemy zachować, to musimy to oddać Jezusowi. Jeżeli coś chcemy ocalić, musimy to oddać Jezusowi, bo wszystko, co nie zostanie Mu oddane, po prostu przeminie, zostanie zniszczone, nie przetrwa próby czasu, nie przetrwa czasów ostatecznych. Mądry ojciec, który powiedział do Jezusa: oddaję Ci, przyprowadziłem Ci mojego syna. Teraz domyślamy się, że taki jest kontekst, kontekst jego słów. Teraz mój syn jest Twój, uratuj go. Piękna myśl dla nas wszystkich. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i zapraszam najserdeczniej na jutro.